Sing me sleep now. Sing me sleep. Oh, just sing me sleep now. Sing.
Miau, co robisz, Abby?
A nic, opiekuję się moją żabulką.
Miau, to spoko.
Widać, że czymś się zastanawiasz.
Aż tak mnie dobrze znasz?
No pewnie, a co sobie myślałaś?
Ech, miau. No dobra, zgadłaś.
Uuu, a co cię tak zastanawia?
Czy może byśmy się gdzieś nie umówiły z dziewczynami, nie wiem, na jakimś, ym, na jakąś kawiarenkę, coś w tym stylu, wiesz.
No, to całkiem dobry pomysł, tylko nie wiem, czy one będą chciały.
No, będą na sto procent chciały, no.
A wiesz co, y, troszeczkę już mi się ten, y, moja, no, te psuje.
Ale co?
No półka! Widzisz, jak się wykrzywiła?
Miau, to trzeba będzie ją przykleić.
Y, to, to ja akurat wiem. Później się tym zajmę, jak wrócimy.
No, dobra, to ja dzwonię do dziewczyn, tylko pójdę poszukać telefonu.
Chyba telefon był tam gdzieś, ym, nie wiem, koło telewizora.
Spoko, dzięki za informację. Dobrze, to ja idę. No i tutaj jest ten telefon. Ech, dobra, zabiorę go. Mam. Mamy tutaj telefon dziewczyn? Jest Gulia. Kto tam jeszcze jest? Draculaura. I Franki. Wszyscy są. Mamy numer każdego na telefonie.
No i gites, to dzwoń.
Okej, to dzwonię. Miau, najpierw zadzwonimy do Guli.
Ciekawe, czy odbiorą.
Miau, na pewno, odbiorą, na pewno.
Halo, to Gulia. Co tam, kto tam mówi?
Miau, to cześć. Cześć, tutaj Toralei.
O, Torcia, dlaczego dzwonisz?
Miau, ponieważ chciałabym cię zaprosić do kafe Trumny.
Naprawdę? Ej, no to super, gdzie ze mną jest Draculaura. Cześć dziewczyny! Ym, i wiesz, pójdziemy razem.
Do niej też miałam zadzwonić, no to mamy już dwie z głowy.
Kogoś jeszcze zapraszacie?
Miau, tak, Franki. I pójdzie też Abby.
A no to gites będzie Biba. Dobra, to przyjdziemy.
Spoko, to jeszcze zadzwonię do Franki i już się zbieramy z Abby.
Spoksy to pa!
Miau, pa! Dobrze, to teraz tylko do Franki zadzwonić i będzie git. Okej, to dzwonimy.
Halo, z tej strony Franki, w czym mogę pomóc? Miau, cześć Franki. A no sorry, bo ja myślałam, że dobra, mniejsza o to, bo ktoś miał jeszcze do mnie dzwonić. E, cześć, czegoś potrzebujesz? Miau, tak, chcemy cię zaprosić do kafe trumny. No pewnie, że przyjdę. Dzisiaj akurat nie mam nic na głowie. Z tym dzwonieniem, co mówiłaś? A, to tam nic, nic. Miau, spoko, to widzimy się w kafe trumnie. Okej, to pa pa. Miau, pa. Miau, no to już wszyscy.
No i gicior. To idziemy do kafe trumny.
Miau, o tak. Miau, to chyba tutaj.
No jak to chyba, chyba tak. Widzę właśnie dziewczyny jak siedzą.
A no, masz rację. Siema dziewczyny, to my was zaprosiłyśmy, a okazuje się, że przychodzimy ostatnie. Hy, hy, hy. To przez ciebie, Abby. Dobra, chodź.
O, pani Blue, a co pani tutaj robi?
O, cześć Abby.
Dzień dobry, czy pani tutaj pracuje?
Tak, pracuję tutaj, to jest restauracja mojego męża. Aha, a to git.
Dobra, idę usiąść.
No i teraz wszystkie jesteśmy w komplecie.
Zamawiamy sobie coś. Zamówmy tort!
O, dobry pomysł! Miał tort?
Chcecie teraz jeść tort? Pewnie, podobno słyszałam, że tutaj mają taki, u, taki jeden, taki mm, tort. Pani Blue!
Tak, Abby?
Niech pani nam da torta, tego takiego dużego, co ten.
No dobrze.
I widzicie, i już mamy tort. Złożymy się na niego. No, z jednej strony też racja.
Miał, no dobra. Uwaga, bo tort idzie. Okej, proszę bardzo, wasz tort. Później zapłacicie. Dziękujemy.
Mmm, ale dobry ten tort. Aż bym go całego schrupała.
No, dobrze dziewczyny, to dzielimy się, jemy. Też racja.
Mmm, ale ten tort jest dobry.
No, masz rację.
Ooh, delicious.
Akurat na wszystkich starczyło po kawałki. Chociaż ten tort jest taki duży, każdy dostanie równo kawałków, tak mówię.
U, ty to dalej, ty normalnie ten. Matematyczka.
Nie lubię matematyki i siedź cicho.
I zjedzone.
No, przepraszam dziewczyny, muszę na chwilę iść do toalety. Okej, dziewczyny, Toralei poszła do toalety. I co ma wspólnego to, że ona poszła do tej toalety?
No ale co? To, że, że Draculaura przyniosła swoje słynne kadzidełka. Uuu, kadzidełka? A co to jest? Nie wiem, co to kadzidełka.
To jest takie coś, jak podpalisz takie coś, to to śmierdzi.
Lub pachnie, tak?
No tak, przypomniałeś sobie. Dobrze dziewczyny, a więc przyniosłam moje słynne kadzidełko. Tadan! I to na górze trzeba podpalić.
Y, czy to przypadkiem nie jest na dole ser i na górze marchewka?
Właśnie o to chodzi, to tak specjalnie wygląda, nie?
A tylko nie mów mi, że chcesz to teraz pod... Co, no, co ty sobie myślałaś? Pewnie, że podpalę! Będzie normalnie tak fajnie. Ale tu jest pani Blue.
Ona też się wczuje w ten aromat.
Dobrze, to podpalamy. Okej, podpalony. O mój Boże, ja już to czuję tutaj. O mój... Ech. Jak to śmierdzi. No, musisz się przyzwyczaić do tego aromatu. No już, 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 ja go czuję. Dziewczyny, o co wam chodzi? Kadzi? Wie, jak to co? Wiecie, dlaczego Draculaura zawsze jak przychodzi do, do szkoły jest taka najarana? Chyba sobie jaja robisz! No, chyba sobie jaja robisz. No to jest kadzidełko, które może najarać. No włacha. A, wyłącz to! A, przestań, bo jeszcze wyjdziemy na jakieś głupie. No co wy tam dziewczyny? No właśnie. Jak na razie to Ralej nie ma. Powiedziała, że musi iść do toalety, ale może tam też robić coś innego, więc ci jak przyjdzie, to poczuje ten aromat. Albo weźmie Cifa i, wszyst- i, i, już, i już nie będzie.
No ale tutaj nie ma Cifa!
Ja już się wczułam. Ała. O mój Boże. Ja chyba się zaraz też wczu- czuję, wiesz? O mój Boże, już się stanęło. A, A muszę zatkać nos.
A fuj, to tak śmierdzi.
Ale masz silny głos przez to. A no dobra, ja chyba też zaraz od...
A fuj.
I kto to mówi?
No dziewczyny, no dalej, no wniuchać mi to tutaj. Ech.
Chyba ci coś pokciało.
No ale dziewczyny, jak nie będziemy wąchać, to nie będzie zabawy. <laughs> Ja chyba za dużo wzięłam.
A! Na stół! Coś ty zrobiła z naszym stołem! Jak to, ja masz kadzidełko się wywaliło. Przepraszam bardzo, no.
Au, jaki to jest smród.
Cieszę się, że można to zatkać, yy, zatkać nosem, nie?
Co tak śmierdzi? O mój Boże! Nie gadajcie, że mój mąż znowu za... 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 Tfy. Nawet nie można gadać przy tym smrodzie.
Że mój mąż zapomniał wyrzucić tych główien za przeproszeniem. Ugh.
Podnoś ten stół wreszcie, bo ci zaraz walnę.
No zaraz, ale mi się tak fajnie siedzi.
Bo zaraz ci do mózgu krew wpłynie.
Ale ona i tak już nie żyje. A no z jednej strony.
Nie! I, i Gulia leżą!
O, pozdro sześćset.
A czym się tam interesujesz tam? Ach, te... A po drugie, co tutaj robi kadzidło? I dlaczego pani Blue leży, jakby miała stracić przytomność?
A wy?
E, my to my ten. E, zasłaniamy sobie nos.
Au, tu śmierdzi, macie rację, lepiej za... za... te... Fuj. Ble.
Ja już spadłam. Ugh.
Proszę bardzo mi wyrzucić to kadzidło. No ale ty nie rozumiesz zabawy.
No Włacha, to jest, to jest specjalne kadzidło Drakulaury.
Od którego można się najarać, tak? Proszę mi to wyrzucić i przeprosić panią Blue za zamieszanie.
Chyba cię coś pokiciało. O, dobra, wstaję. Och, chyba już nie wstanę.
No dobra, pójdę wyrzucić to moje kadzidełko. I tak mam ich jeszcze spore w domu. Kupiłam przez Allegro.
Pa, kadzidełko.
Och, przynajmniej już teraz można lepiej oddychać.
No. Ach, ach, co się stało? Jakoś nagle ten zapach znikł. Ach.
Pani Blue, to wszystko wina naszych przyjaciółek. Drakulory.
E, cześć pani!
I Gulli.
Hello, hello, trzy dwa zero.
Ach, dobrze, ci nic się nie stało, możemy wywietrzyć, ale proszę już więcej tych kadzidełek nie przynosić. Pani się domyśliła, że to kadzidełka?
E, tak. Hmm, coś mi to jakoś minęło, te moje.
Łe, no szkoda, że już minęło. E, dobrze dziewczyny, to my sobie może jeszcze coś zjemy i później wracamy do domu. Bo już się nie da tak żyć. I proszę cię, już więcej tych kadzidełek nie przynieś. Cieszę mnie, że tutaj mnie nie było, bo przynajmniej mogłam być sytuację. Ech, myślałam, że wrócisz później. Ja też.
Ale z jednej strony dobrze się bawiliśmy.
No pewnie, ale akcja udana. No, macie rację, chyba dobrze, że zaplanowałam to wyjście.
Może jeszcze kiedyś tak wyjdziemy? Tak, ale po raz po kolejny.
Nie przynosisz kadzidła. No spoko, nie przynoszę kadzidła.
Dobrze, to ja zamawiam... Hmm, nie wiem co. Wiem, zamówię sobie jakąś kanapkę.
Ja może sobie zamówię jakąś kawę czy coś.
A ja zombijski ser z dżemem.
Hmm, ja sobie może zamówię jakieś jabłka. A ja rybę. Posuńcie się, zróbcie miejsce. Dobrze.